O Jezu, ja muszę do pracy, do pracy szybko. Muszę do pracy, muszę do pracy. Szybko, otwieraj bramę. Co jest? Czemu się zamknęło? Szybko, ja muszę do pracy. Ja muszę do pracy. Szybko, no zamykaj się. Zamykaj się. Dobra, jedziemy. Szybko. Musimy jechać do pracy. Szybko. Mm. Dobra. Gdzie jest szef? Gdzie jest szef? Halo, szefie. Muszę zobaczyć. O ja nie. Muszę zobaczyć, która jest. No nie, dzisiaj niedziela, no Bruce. Nie no, dzisiaj niedziela, no. Czemu dzisiaj musi być niedziela? Czemu ja powiedziałem Bruce? No już kolejny raz. Wczoraj powiedziałem jakieś widzowie, a dzisiaj Bruce. Nie, dobra. <clears throat> Szkoda, że jestem samotny. Ja jestem mega samotny, jestem sam. Dobra, parkujemy. Dobra, źle, ale dobra. Musiałem zajrzeć do burmistrza. Znaczy nie do burmistrza, tylko... Gdzie to jest? Tu? Nie, gdzie ja pojechałem? To nie tu. To może tu nie. Nie, to nie tu. O właśnie. Na cmentarz musiałem, do babci. Do babci musiałem mojej podjechać. Idę kupić kwiaty, bo zapomniałem kwiatów kupić. Dobra, lecimy. Dobra, cyk. E, dobra, już płacę, do widzenia. Do widzenia! Już mamy kwiatki. Jedziemy teraz na cmentarz. Ło, ja! Tak nie można, jeszcze pod komendą policji, dobra. Mam nadzieję, że... A no, bo dzisiaj jest sobota, to nie pracują policjanci. Znaczy pracują, ale...
Tylko, znaczy nie ma ich w służbie, tylko szybko tak przejeżdżają, jak jest jakiś... Babcia. Babcia Beata. Ła. Tam był jej grobek niestety. Przekazuję ci te kwiatki. Gdzie moje... A tu auto. Bo tam jeszcze nie jest taka ziemia akurat wykopana. Jeszcze, jeszcze dobrze. Ziemia tam nie jest wykopana i tam się trochę załamuje. Nie, źle stanąłem i idealnie stanąłem tam na tą ziemię i jeszcze muszę pieniążki wypłacić. Bo, znaczy w gotówce. Gdzie jest moja karta? Tu mam kartę. Cyk. Cyk. Dobra, bierzemy. Tu jest stówka. Dobra, wsiadamy. Szkoda, że jestem samotny. Dobra. Dobra. A no tak. A dobra. A no tak, przecież ja mogę pieska kupić. Chciałem nawet takiego owczarka, ale zbyt drogi jest. Niestety, zbyt drogi. Więc kupię sobie jakiegoś kundelka. Właśnie niedawno wybudowali tutaj taki sklepik. O, tu jest. I tu jest po prostu wszystko, po prostu. Dobra, idziemy. O, właśnie mam takiego kundelka. Taki fajny on jest. Właśnie on zagadał do mnie jako pierwszy. Tak się po, po, spojrzał tak na mnie słodko i mamy. Więc jedziemy teraz do domku. Musimy sobie też nowy domek za niedługo kupić. Ale to chyba jutro kupimy, no. Jutro kupimy. Dobra, bramę garażową, otwiera się. Dobra. Otwiera się. Pięknie. Nie, bo mi przyczaśnie auto jak wtedy. O, dobra. Cyk. Przecież tu mam przycisk. Tu mam taki przycisk. Tu się zamyka, dobra. Open door. O, dobra. Mam pieska, trzeba go położyć. Bo on pewnie... Nie, jedzonko mu trzeba najpierw dać. Jedzonko. Ja właśnie się przygotowywałem i mam, dobra. Niech sobie on je.
Po, po gdy piesek zjadł. Dobra, piesek już się na, już zjadł, się napił wody. Trzeba mieć osobno. On będzie tu spał. Trzeba go dać. Trzeba już mu dać spokój. No dobra, sobie śpi piesek. Tam też koec rozłożę, znaczy nie koec, tylko mm, kocyk. O, kocyk. Drrr, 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 drrr. Co, kto to do mnie dzwoni? Drrr. No, halo? Dzień dobry. Dzień dobry. My w sprawie telefonu. Ale ja nie za... Bo pan zamawiał telefon. Ja nie zamawiałem żadnego telefonu. A to przepraszam, musiałem, musiałem pomylić numer. Do widzenia. Do widzenia. Jezu, co za dziwny pan, pomylił numery. Dobra. Dobra, oglądamy sobie telewizję. <laughs> No. A tutaj jakiś... O, ten serial jest fajny. Dobra. Dobra, pyk, wyłączamy. Idziemy się przejść. Dobra, idziemy się przejść trochę na nogi. Dobra, ła, gdzie ja przez ulicę idę? Piesek został w domku, na spacer z nim później wyjdę. Po drodze jak szli, jechaliśmy, znaczy po prostu. O nie, tu czemu ja go nie zauważyłem? Tu się ktoś, trzeba mu pomóc. Trzeba sobie pomagać. Chodź.
Dobra, idziemy. O, wstał! Pomogę mu. Trzeba sobie pomagać. Mm. Bierzemy sobie szejka. O, nikogo tu nie ma. To zostaje pieniążki na ladzie, dobra. Dobra. Drrr. Drrr. Pewnie to ten sam pan. Drrr. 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 E, halo? E, dzień dobry. Chciałby się pan zapisać do klubu piłkarskiego? Takiego klubu piłkarskiego. Chciałby pan do nas dołączyć? No, z miłą chęcią. E, dobrze, to proszę przyjść. Ta, tam koło tej restauracji. E, dobrze, dobrze. <clears throat> Do widzenia. Do widzenia. Ten pan miał podobny głos do mnie. Więc się może dogadamy. Za dzieciaka też kopałem piłkę, ale już odpuściłem. Bo kolano mi długo bolało, ale już postanowiłem nie ryzykować, ale teraz jak jest okazja, to można iść. A tu pan jest. Hmm. Dzień dobry. Dzień dobry. Wtedy pan miał inny głos. No tak, no tak. No, no teraz mam inny. Cały, cały czas mam inny. Znaczy... Znaczy... Hmm. Znaczy... Nie wiem, jak panu to powiedzieć, więc... Dobrze nie było pytania. Tak. To chciałby pan dołączyć? No tak. To proszę za mną. Dobrze. Dobra, idziemy. No, proszę wziąć mikrofon. Dobrze.
Dzień dobry! To jest... Jak pan, jak pan ma na imię? Borys. E, więc to jest pan Borys. I on będzie w naszym klubie. Tak, to ja. Dzień dobry. No, więc za tydzień jest mecz, więc może pan sobie iść. Dobry, do widzenia. Do widzenia. Mm, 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 mm. Wow, wow. Jest, mam kluby. Jestem w klubie, dobra, idziemy spać. Też za nim. Jeszcze do mojego kolegi zadzwonię, czy on też jest tam. Dobra, tu, tu, tu. No siema. Sima. To i, a ty też jesteś w takim klubie? No. To ja, ja też jestem w takim klubie. Aha. Wiesz, że za tydzień jest mecz? No. Dobra, idziemy. Ja idę już do chaty. A, a ja jestem u koleżanki. A, to. To dobrze. Więc elo. Elo. Dobra. Idziemy spać. Więc to by było na tyle. No i papa. Pa.